czternastego maja na gdańskich fortach odbył się po raz pierwszy w historii bieg po twierdzy. W zawodach wzięli udział zarówno amatorzy, jak i zawodowi biegacze. Suma przewyższeń trasy wynosiła sześć procent, co oznaczało, że zawody kwalifikowały się do kategorii biegów górskich. Nietypowa jak na Pomorze sceneria sprawiła zawodnikom wiele problemów, ale wysiłek rekompensowała wspaniała panorama Gdańska oraz bliskość odrestaurowanych fortyfikacji.
Ja przede wszystkim pierwszy raz biegam w takim terenie.
A jak to wygląda u pana?
No ja także pierwszy raz w takim biegu, że tak powiem, górskim. Chciałem spróbować swoich sił, zobaczyć, co z tego wyjdzie na przyszłość.
Jak oceniacie organizację?
Wydaje mi się, że organizacja bardzo dobra. No, jestem tutaj pierwszy raz, ale wrażenie bardzo dobre. Trasa wydaje się dobrze oznaczona. Z zapisami wszystko było w porządku, także poziom zawodniczy będzie wysoki, bo widzę po listach startowych, że mocni zawodnicy przyjechali na bieg, także na pewno poziom będzie zadowalający.
Biegam dla rozrywki, amatorsko po prostu. Dla zdrowia.
A jakie cele na bieg?
Przebiec. Na razie jestem po kontuzji, więc chciałbym przebiec po prostu.
Bardzo chciałabym się nie zgubić i myślę, że koleżanka również.
To jest nasz największy problem, żeby się nie zgubić tutaj po tych górkach.
Biegamy amatorską na razie, ale od jutra już, już będziemy zawodowo. Taki właśnie jest plan. Właśnie w niedzielę zakładamy klub.
Po tym biegu.
Także taki będziemy. To jest mój syn. Mój syn zdobył trzecie miejsce w swojej, w swojej, w swojej, swojej grupie biegowej. Ma puchar. Lubisz biegać? Tak. Lubi biegać.
A jak oceniają panie organizację?
Powiemy po zawodach.
Tak, tak. Jak się nie zgubimy, będziemy bardzo zadowolone, bo były banany i ciastka i jest okej.
Jest pan doświadczonym zawodnikiem i liczy pan na medale.
No, ja to jestem takim zawodnikiem, że aby przebiec, ukończyć, mieć zadowolenie z tego biegu, nie, nie, gdyś nie ścigam się.
Jaki klub reprezentujesz i czy to był twój debiut na takim terenie?
Zdecydowanie debiut na takim terenie, chociaż wcześniej w przełajowych biegach biegałem, ale nie w górskich, a to bardziej pod górski podchodzi. A klubu aktualnie nie reprezentuję, po prostu biegam do, ama, pół, ama, pół zawodowo, pół amatorsko, tak powiedzmy, trenuję, ale, ale bez klubu.
Jak oceniasz trasę i poziom rywalizacji?
Trasa bardzo fajna, w ogóle tak jako kibic, no, w ogóle jak się biegnie, to też jest ekstra, tylko bardzo ciężka, no, wymagająca, a przygotowanie i wszystko bardzo fajne, bez problemów się biegnie. No, aha, zawodnicy, no walka była ostra od początku. Udało mi się odskoczyć w pewnym momencie i utrzymać przewagę. No i to wszystko, ale była walka naprawdę zacięta i szybko było, nie spodziewałem się takiego szybkiego biegu.
Co cię najbardziej zaskoczyło na trasie?
A tak szczerze powiedziawszy, to ostatni podbieg tutaj, na samą górę, na szczyt Góry Gradowej, bo nie do końca wiedziałem, jak ta trasa przebiega. I spodziewałem się, że już będzie bieg do mety, pod górę. A okazało się, że jest pod górę, ale jeszcze dalej pod górę, pod ten krzyż nieszczęsny.
No i to, to mnie bardzo zaskoczyło. Na szczęście udało mi się tam wbiec, utrzymać tą przewagę, którą wyrobiłem sobie wcześniej i szczęśliwie dobiegłem do mety.
Organizatorzy stanęli na wysokości zadania, pogoda dopisała, a ci, którzy ukończyli bieg bez względu na wynik, mogli czuć się jego zwycięzcami.
Ciężko organizatorowi się wypowiadać, ale przynajmniej słysząc opinię uczestników bardzo sympatycznie. Dopisała pogoda, bardzo ładna trasa. Bardzo wielu zawodników po raz pierwszy miało okazję wystartować w biegu o charakterze górskim, co jakby na Pomorzu jest zrozumiałe, więc myślę, że docenili to, jak prawdziwi zawodowi biegacze górscy męczą się na dużych, wysokich górach, a nam na Twierdzy Gdańskiej udało się poprowadzić trasę tak, że ona już była wymagająca. Zresztą to widać po zawodników, krople potu, zmęczone, podniesione tętno, także to jest wysiłek, który musieli włożyć w pokonanie tej pięciokilometrowej trasy.
A jak pan ocenia poziom e, rywalizacji, bo tutaj oprócz amatorów byli zawodowcy i półzawodowcy.
To prawda i rzeczywiście najlepsi zawodnicy polscy maratończycy, byli medaliści Mistrzostw Polski, zwycięzcy największych maratonów światowych. Oni zwyciężyli trzy pierwsze miejsca wśród mężczyzn i pierwsze miejsce wśród kobiet. To byli pewniacy, którzy muszą się znaleźć na podium. Pozostawała kwestia, zwłaszcza wśród mężczyzn, który będzie na którym miejscu. A poza tym cała, cała rzesza amatorów biegania i to nas tak naprawdę bardzo cieszy, bo to, że zawodowcy przyjeżdżają, to jest dla nas jakby miły, miły ukłon z ich strony, to doceniają naszą imprezę, ale takie imprezy są przede wszystkim dla amatorów. Dystans nie jest długi, trasa jest niezwykle malownicza i każdy, kto tylko chciał spróbować wyjść do, z domu w sobotę, spędzić trochę bardziej aktywnie niż tylko z perspektywy własnego podwórka czy galerii handlowej, no miał okazję przekonać się, że jest to miejsce niesamowite, a trzeba też posłuchać tego, co mówią także gdańszczanie startujący, że tak naprawdę niewielu z nich było na Twierdzy Gdańskiej do tej pory. Mieli okazję dzisiaj zobaczyć ją, zobaczyć ją w sposób sportowy. Mogą teraz ją zwiedzać jeszcze. Dzisiaj wieczorem jest Noc Muzeów, także można już zupełnie inaczej obiekt zobaczyć i zaobserwować. Do czego też zapraszamy nie tylko zawodników, ale mieszkańców tego miasta.
Impreza wypadła świetnie. Kiedy możemy się spodziewać następnych zawodów?
MOSiR i my w, jako klub organizujemy wiele imprez, także w Trójmieście, także dla miłośników sportu czy aktywnego wypoczynku ta oferta jest bardzo szeroka. Na pewno w przyszłym roku bieg po twierdzy powtórzymy w maju. Dla tych, którzy lubią biegać, siedzieć na rowerach, zapraszamy na stronę Mosiru czy naszego klubu, aby śledzić na bieżąco informacje o kolejnych wydarzeniach.